O nie! Wygląda na to, że piractwo Polsat. Piractwo jest poważnym przestępstwem zgodnie z prawem autorskim. Aby uzyskać więcej informacji, przejdź do www.polsat.pl Anti-Piracy. Dla własnego bezpieczeństwa jasne jest, że wyłączasz telewizor. Masz 5 szans. Nie wyłączyłeś telewizora, teraz straciłeś szansę. Masz teraz 4 szanse. Wyłącz telewizor, bo stracisz kolejną szansę. Poważnie? Nie posłuchałeś nas ponownie? Chodź, dobra, 3 szanse. Jeśli zignorujesz nas jeszcze 3 razy, stanie się coś złego. Wyłącz telewizor, proszę. Żartujesz? Nie posłuchałeś nas ponownie? Naprawdę? Doprowadzasz nas do szału i nie polubiłbyś nas, kiedy się wściekniemy. Jeszcze 2 szanse. Wyłącz telewizor. Okej, naprawdę zaczynasz działać na nasze ostatnie nerwy. Przysięgam, to twoja ostatnia szansa. Jeśli nie wyłączysz telewizora w ciągu najbliższych 5 sekund, nie spodoba ci się to, co będzie dalej. To wszystko, ty prosisz o to.